Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam serdecznie moje raczki, raczki, nieboraczki. Wspaniałego 2018. A jeśli oglądacie to ciągle w 2017, mamy już tutaj wszystkie wiadomości odnośnie stycznia, a potem całego roku, czego należy się spodziewać. Pamiętajcie, że jest to generalne czytanie, a druga rzecz, żeby sprawdzić ascendent i księżyc, bo przyniosą więcej wiadomości. To jest ogromnie ważne. Ok, zaczynamy od stycznia. Pamiętając, i na pewno oglądaliście 2018 jako rok psa i czego w ogóle się spodziewać. Jeżeli nie, to koniecznie to proszę obejrzyjcie, ponieważ wszystko się pokrywa, każde jedno czytanie z tą energią właśnie, która będzie. A więc zaczyna się już od jedynki w uniwersalnym roku 11, która mówi, że jeśli już coś mówicie, komunikujecie się, róbcie to bardzo wyraźnie. Merkury będzie się do 3 stycznia ciągle gdzieś tam cofał. W związku z tym mówcie wyraźnie, mówcie otwarcie, sprawdźcie, czy dobrze słyszeliście, bo będziecie nawet sami mieć super pomysły, nowe idee i trzeba je będzie wcielić w życie. Ale nie przejmujcie się tymi przeszkodami, które będą, bo to nikt nie powiedział, że wszystko pójdzie idealnie gładko, od razu się stanie. Niekoniecznie. Czas boski się tu też liczy. Na wszystko jest właściwy czas, ok? Być jak, albo być, albo spotkacie kogoś spod znaku ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec, ale także i być jak ona, czyli praktyczna, hojna, a także pełna stylu, pełna gracji. Otacza się pięknem, otacza się tym, co wspaniałe. Więc możecie czynić coś pięknym, a także możecie spotkać kogoś, kto taki jest i pomoże wam spełnić jakieś marzenia. Teraz tu jest dwójka, dwójka akcji. W ogóle macie bardzo dużo akcji, dużo ognia tutaj, kochani. A wy jesteście znakiem wodnym, więc dużo się będzie działo w tym roku, to jest prawie zagwarantowane. I niektórzy zechcą wejść do spółki. Zacznę rozmawiać, ok. Wejdźmy do spółki, czy to partnerskiej w biznesie, czy w prywatnych jakichś układach. Tylko pamiętajcie, kochani, żeby był ten sam poziom ambicji, pracy włożonej w to wspólne dzieło i żeby być wiatrem pod wspólnymi skrzydłami. Okay? Dobrze się rozumieć. Szósteczka, czyli Kompromis, balans, harmonia, równowaga i słuchanie wyższej świadomości. Poza tym to będzie na cały rok. Co dacie, to i to do Was powróci. Co dacie, to i to otrzymacie. To będzie bardzo ważne. Teraz dla Was osobiście, dla Was jest sprawiedliwość. Czyli sprawiedliwości stanie się zadość w 2018 roku. Jeżeli ktoś jest w sądzie, jeżeli może rozwód, a może testament, podział majątku, czy tam jeszcze nie wiem co, może być jakieś nieporozumienie. Jeżeli powiedzieliście prawdę, posłużyliście się prawdą, wy wygracie, wy zwyciężycie, ale ten miecz zawsze oznacza prawdę. Mów prawdę w 2018 roku, bo jeśli nie, to powróci i uderzy cię prosto w głowę. Okay? Teraz trójeczka. Smutek i izolacja. Może część z was, czuje się samotna albo odizolowana, że rzeczy nie idą tak jak trzeba, że nie macie partnera, że może nie macie, rozstaliście się albo myślicie o rozstaniu i w jakiś sposób czujecie się samotni. Ale widzicie, ja już wiem, co będzie dalej, więc od razu wam powiem, że wy przechodzicie w 2018 roku przebudzenie. Ci, którzy jeszcze nie zostali przebudzeni, teraz się właśnie budzą. Bo to jest to, czego się nie spodziewacie, ja już na tę wiadomość patrzę. Czyli nagle zaczniecie wszystko dostrzegać zupełnie inaczej, inaczej postrzegać, inaczej oceniać, inaczej myśleć, inaczej mówić, inaczej się zachowywać. Co innego dla was będzie miało inną wartość. Dlatego ważna jest prawda i dlatego ważne jest współczucie. Co dacie, to to otrzymacie. Teraz, jeśli chodzi o wasze środowisko, tu jest królowa ognia. Znowu akcja. Akcja. Królowa ognia działa. Ona nie siedzi, nie myśli, ona nie jest emocjonalnie gdzieś tam zaangażowana. Ona działa. To jest ogień. I jest piękny ogień. A więc bądź asertywną. I wierz w siebie, wierz w swoje możliwości, wierz w to, że wszystko jest możliwe. I możesz osiągnąć, co tylko chcesz. Więc ja widzę dużo wspaniałych ludzi, bo możesz i też taką osobę spotkać spod znaku ognia. Słońce, księżyc albo ascendent w ogniu.
Czyli baran, lew i strzelec. Że to są osoby, które naprawdę zechcą ci pomóc. Ale i ty taka powinnaś być. Jeśli chodzi o związki, to po prostu, czy o ludzi, których chcesz mieć wokół siebie, to musisz wiedzieć, czego chcesz najpierw. Jak będziesz wiedzieć, to do ciebie przyjdzie. I bądź najlepszą wersją siebie, żeby przyciągać takich samych ludzi, żeby rezonowali na tym samym poziomie. Praca, praca, kariera i biznes. Stres, stres, stres. Znowu bardzo dużo zajęcia. Znowu akcja, znowu ogień. Może być dużo zmian i dużo wydarzeń nie wiadomo skąd. Boom. Stało się. I teraz trzeba dużo rzeczy robić naraz, ale nie przejmujcie się, bo super sobie z tym poradzicie, ale dużo się będzie działo. Niektórzy z Was postanowią, dużo się będzie działo, postanowicie założyć swój własny biznes, albo nagle nowa praca czy nowa kariera. Czy idziecie w górę. Z tym się wiąże oczywiście więcej obowiązków, więcej stresu. Więc upewnijcie się najpierw, że to jest naprawdę od serca. Że to jest naprawdę to, czego chcecie. To jest ogromnie ważne, ok? Bo dużo pieniędzy, a żadnej radości to też niekoniecznie jest dobre. Trzeba kochać, co się robi. Wasze zdrowie, kochani, jest czwóreczka, siódemka. Niektórzy z Was tak będą wyglądać. Siedzę, myślę, myślę, patrzę, patrzę do tyłu, co było, czego żałuję, co chciałabym, żeby było. A tu anioły podają magicznie nowe możliwości, nowych ludzi, nowe pomysły, a ty nic, tylko siedzisz i wspominasz i myślisz. Uważaj na to, drogi raczku, bo ominiesz dużo wspaniałych okazji. Teraz właśnie dalej. Marzysz, marzysz i na podstawie tego podejmujesz decyzję. To akurat jest dobre, bo to doprowadzi cię do tego, bo marzy się, nie marzy się o byle czym, tylko marzenia są piękne. Może jak masz mapę sukcesu, to jeszcze lepiej, bo będziesz wręcz to widzieć, no ale czujesz, ty czujesz, od serca to wszystko pochodzi. I to właśnie spowoduje, że twoje zdrowie się polepszy dla tych, którzy mają je trochę niezaciekawe. Czyli marzenia i iście i pójść w stronę marzeń serca, serca pochodzących, poprawi wasze zdrowie w 2018 roku. Serce, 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 więc jak z miłością. Dziesiątka, znowu ogień. Zajęta, zajęta, zestresowana. Trzeba będzie poprosić innych o pomoc. Dużo pracy, mało zabawy, mało radości.
Dużo odpowiedzialności, dużo zadań do wykonania, więc macie tu ognia bardzo dużo w 2018 roku. Będziecie zajęci, będziecie pracować, będziecie działać. No i wiecie, tu coś jest związane z małżeństwem albo z weselem. Więc albo wy pobieracie się i przez to macie tyle zajęć, na pewno ktoś taki będzie, albo dostrzegacie, że to wy musicie wszystko robić, a wasz partner, partnerka w ogóle w tym nie uczestniczy. Albo z przygotowaniami do wesela. Gdzieś to małżeństwo, wesele, jakaś wielka uroczystość, nawet może być rocznica ślubu. Gdzieś to będzie ogromnie ważne, albo coś związane z małżeństwem. Z małżonka, małżonki, rodzina na przykład. No, gdzieś to jest wielkie, że przez to będziesz mieć jeszcze więcej zajęć. <laughs> Czego się nie spodziewasz? Przebudzenia właśnie, to jest to, co powiedziałam, przebudzenia. Nagle patrzysz na wszystko z innej strony, masz oświecenie. To, co do tej pory absolutnie było takie pewne przez najwięcej lat, niekoniecznie już jest. Wreszcie dochodzisz do właściwego wniosku, że jesteś unikatowy, unikatowa, że nie jesteś jak wszyscy inni i zaczynasz zachowywać się w odpowiedni sposób. Też będą momenty w 2018 roku, kiedy naprawdę będziesz przechodzić moment, gdzie zatrzymasz się i powiesz, o, a tu co? Jakaś taka pustka, jakaś taka izolacja. A tak naprawdę to ten czas jest po to, żeby rozszyfrować siebie. Jak bardzo specjalna czy specjalny jesteś, raczku, i masz swoją rolę w życiu do spełnienia. Teraz części zajmie 12 miesięcy, żeby się przebudzić. Niektórzy już będą widzieć, że na wiosnę marzenia zaczynają się spełniać, dlatego że już się budzicie. Okay? Jak się rok zakończy? Znowu asem, nowe możliwości, nowa kariera, nowa praca. Jeżeli już ktoś ma biznes i tak dalej, coś nowego się rodzi. Nagle więcej pieniędzy, nagle wygrana, nagle wreszcie prawdziwe dochody, jakaś dobra rada, porada, jakiś projekt, który nagle okazał się pięknym sukcesem i jakaś zmiana w karierze, albo idziecie wyżej, albo w ogóle zmieniacie. Ale to jest naprawdę zmiana na lepsze. Potem przebudzenie, możecie w ogóle zmienić swój kierunek, uczyć się dalej, to nie znaczy koniecznie zaraz iść na wielkie studia, ale uczyć się, wziąć wykłady, dokształcić się, douczyć. Będziecie to chętnie robić, bo wszystko to będzie pochodzić od serca. No i jest ktoś, kochani, jest ktoś, kto Schodzicie się razem i tworzycie piękną, piękną parę. Cieszę się ogromnie. Natomiast wasze przeznaczenie, jesteście artystami, kochani. Więc chodźcie, interesujcie się. Jeżeli zawsze chciałaś malować, kup sobie pędzle, kup wszystko i zacznij malować. Jeżeli chciałaś pisać książkę, no niestety musisz usiąść i zacząć pisać. Okay? Czy na komputerze, czy na kartce ołówek i zacząć pisać. Czy kupić instrument, żeby zacząć uczyć się grać. Czy po prostu patrzeć kreatywnie na wszystko i kreować wraz ze swoją rzeczywistością także coś pięknego do podzielenia się z innymi. Moje raczki, życzę Wam cudownego 2018. Obyście spełnili wszystkie swoje naj, naj, najskrytsze marzenia. Buziaczki, uściski <laughs> i do kolejnego razu.